Szanowni Państwo, w najbliższy weekend będziemy obchodzili ważne dla naszej państwowości święta. Święto Pracy, Dzień Flagi oraz rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja. Z uwagi na stan epidemiologiczny w naszym kraju nie możemy tłumnie zebrać się przed naszym obeliskiem upamiętniającym 100. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę, aby uczcić nadchodzące święta. Zrobią to tylko przedstawiciele naszej gminy z zachowaniem należytych środków ostrożności. Szanowni Państwo, w polskiej tradycji 3 maja jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania, dniem celebrowania naszej polskiej państwowości, której trzeciomajowa konstytucja jest fundamentem. Dlaczego tak ją postrzegamy? Ponieważ symbolizuje ona oświecone, mądre i odpowiedzialne dążenia rządzących Polską do modernizacji naszego kraju. Przy okazji dzisiejszej rocznicy warto choćby zwrócić uwagę na gwarancje w niej zawarte. Wolność słowa, swobody obywatelskie, trójpodział władzy i mechanizmy jej ograniczania to określone w Konstytucji standardy zapewniające funkcjonowanie nowoczesnego, demokratycznego państwa polskiego, państwa wolnego, które chroni obywatela przed szowinizmem, rasizmem, homofobią oraz każdą inną naruszającą ludzką godność ideologią. Nasza obecna konstytucja stoi na straży sprawiedliwego porządku społecznego i jednocześnie nie przygasa naszych europejskich aspiracji. Dlatego szanujemy konstytucję. Okazanie szacunku naszej obecnej konstytucji, dzięki której realizuje się wizja Polski jako części zachodniego świata, czy poszanowanie prawa w ogóle, to także hołd złożony naszym wielkim przodkom. Niech się święci 3 maja.